Siostry i bracia, drodzy parafianie, mieszkańcy Mikołowa, przed nami wspaniała uroczystość Miłosierdzia Bożego, kiedy wołamy: Jezu, ufam Tobie. Jest takie opowiadanie, właściwie sytuacja, która wydarzyła się ostatnio we Włoszech podczas pierwszej fali pandemii. Kiedy wychodził ze szpitala już, taki starszy pan, dziewięćdziesiąt dwa lata miał, dostał ze szpitala prywatnego we Włoszech, dostał rachunek do zapłaty kilkaset euro za cztery dni, za cztery dni pobytu w szpitalu pod respiratorem. Kiedy otrzymał ten rachunek do zapłaty, rozpłakał się. Lekarz pyta, a dlaczego pan płacze? Czy nie ma pan środków, pieniędzy? A on mówi, to nie problem, ja pieniądze mam. Ale proszę pana, przez dziewięćdziesiąt dwa lata Pan Bóg za darmo pozwolił, bym oddychał każdy dzień. Za darmo, w swoim miłosierdziu. Moi drodzy, uroczystość Miłosierdzia Bożego w jakiś sposób streszcza się w tym wykroku Pana Jezusa tutaj, tu na samym dole. Pan Jezus robi do nas krok i mówi: ja chcę pójść do was z tym miłosierdziem. Przyjmijcie to miłosierdzie Boże. Właściwie chcę pójść w nasz, oczywiście ten pandemiczny, wirtualny tłum, który czeka na Jego miłosierdzie, na Jego dar, na Jego łaskę. Co bardzo ważne, to dar błogosławieństwa. Jezus błogosławi nas. A sprawdzianem, że to jest On, to są Jego ręce i bok, że Jezus Chrystus wycierpiał dla nas wszystko to, co najważniejsze. Męka, śmierć, krzyż przez do zmartwychwstania, do zmartwychwstania. Błogosławionego świętowania i przyjęcia przesłania miłosierdzia Bożego dla każdego z Was.